Witam Państwa bardzo serdecznie. Tematem mojej prezentacji będzie radzenie sobie ze stresem wynikającym z choroby przewlekłej. I mówiąc o chorobie chciałabym się oprzeć na takiej koncepcji, która ujmuje rodzinę jako system. I tutaj w taki schematyczny sposób chciałam pokazać rodziców, to duże koło i duży kwadrat, dzieci to mały kwadrat, małe koło. I tutaj sedno tego systemu stanowią relacje, zaznaczone strzałkami. Jak widzimy, każdy element tego systemu wzajemnie oddziaływuje na inny element. I tutaj widzimy, że w tym systemie pojawia nam się pewna zmiana. Tą zmianą jest choroba, atopowe zapalenie skóry, które dotyczy jednego z dzieci. Tutaj mamy zaznaczone. I możemy zauważyć, że zostaje w pewnym sensie zakłócona równowaga w tym systemie. Zmieniają się relacje. Podkreśla się, że zwłaszcza ma to wpływ na relacje między dzieckiem a rodzicami, ale też w szczególny sposób chciałam tutaj zaznaczyć relacje między rodzeństwem. To też, o czym wspominali Państwo w wynikach ankiet, że często pojawia się zazdrość, że koncentracja rodziców jednak w większym stopniu jest skupiona na tym dziecku chorym. Coś, co jest, myślę, bardzo istotne dla nas, to to, że system ma taką tendencję do dążenia do równowagi między tendencją do zachowania stałości, a tendencją do zmiany. Czyli to by oznaczało dla nas, że to, że pojawia się zmiana w systemie, nie musi oznaczać, że on będzie funkcjonował w jakiś nieadaptacyjny sposób. On prawdopodobnie wróci do równowagi, tylko będzie potrzebował na to troszeczkę czasu. I tutaj kilka slajdów, które są takim podsumowaniem i myślę, że są to rzeczy bardzo dobrze znane Państwu z doświadczenia. Wpływ choroby na pacjenta i na jego rodzinę. Natomiast moim celem było tutaj zebranie ich, aby pokazać, że ten wpływ jest taki bardzo holistyczny, że dotyczy tak naprawdę każdego członka rodziny. Po pierwsze mamy tutaj zmiany w relacjach rodzinnych, co też mogliśmy zaobserwować na tym schemacie. I tutaj pojawia się takie określenie uzależnienia od rodzica. Ono oczywiście jest w takim cudzysłowie. Chodzi tutaj o to, że być może dziecko nie jest tak samodzielne, jakby chciało być w związku z tym, że w związku z pielęgnacją skóry, w związku z koniecznością wizyt lekarskich, z koniecznością stosowania diety, no to też może rodzić pewnego rodzaju bunt i prowadzić do problemów wychowawczych. Inny wpływ, inne konsekwencje to na przykład dodatkowe obowiązki, które tak naprawdę dotyczą całej rodziny, na przykład sprzątanie domu, dodatkowe prania, konieczność stosowania diety.
która pojawi się na tym slajdzie, ale też ograniczenia w wolnym czasie, niemożność posiadania zwierzęcia domowego, co czasami jest największym problemem dla rodzeństwa dziecka chorego. Też warte podkreślenia, że hipoalergiczne detergenty i dieta to często nadwyrężenie dla budżetu. I też nie sposób, mówiąc o wpływie choroby na funkcjonowanie, nie wspomnieć tutaj o funkcjonowaniu szkolnym, czyli to, że nieprzespane noce często skutkują zmęczeniem, ono wpływa na mniejszą koncentrację uwagi i może przekładać się na niższe wyniki w nauce. Zaostrzenia choroby i hospitalizacje mogą wiązać się z większą ilością nieobecności, które też na pewno nie będą pomagać dziecku w systematycznym zdobywaniu wiedzy. Natomiast jeżeli chodzi o tą następną konsekwencję, o wpływ na takie funkcjonowanie społeczne w gronie rówieśników, to tutaj bardzo pozytywny rezultat tej Państwa ankiety, że jednak takich dużych konsekwencji, takiej stygmatyzacji wśród kolegów w szkole jak gdyby dzieci nie zgłaszały. I tutaj jeszcze konsekwencje choroby przewlekłej dotyczące zmiany w pełnionych rolach. Tutaj oparłam się konkretnie na roli matki. Matki, która pełni również wiele innych ról, takich jak żona, córka, pracownik, przyjaciółka. I widzimy, że choroba dziecka wpływa tak naprawdę na funkcjonowanie z każdej z tych ról. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie w roli matki, tutaj zaznaczyłam tą rolę w taki wyróżniony sposób, ponieważ mówi się o tym, że pielęgnacja skóry, opieka nad dzieckiem wymagają bardzo dużych nakładów czasowych. W związku z tym, żeby zachować jakąś równowagę w pełnieniu różnych innych ról, trzeba zrezygnować, wycofać się z którejś z innych. I często niestety taką rolą w pierwszej kolejności są jakieś kontakty towarzyskie. Tutaj schematycznie zaznaczona przyjaciółka, co może skutkować tym, że taka osoba traci grupę wsparcia i może mieć negatywne konsekwencje. Stąd taki pomysł, koncepcja, która mówi o tym, że być może taka perfekcyjna, idealna matka wcale nie jest najlepszym rozwiązaniem. Może wystarczy być wystarczająco dobrą matką. Podkreśla się również, że taka matka, która również ma czas na realizację swoich potrzeb, jest bardziej szczęśliwa, a to przekłada się na mniejszą frustrację, mniejsze zmęczenie i może mieć pozytywny efekt.
Mówiąc o wpływie choroby na funkcjonowanie rodziny, nie sposób pominąć takich emocjonalnych konsekwencji. I tutaj pozwoliłam sobie wymienić kilka z takich często pojawiających się emocji. Rozdrażnienie, złość, lęk, smutek, bezradność, poczucie beznadziejności, ale też poczucie winy. Generalnie można powiedzieć, że je wszystkie możemy sprowadzić do stresu, który wiąże się z radzeniem sobie z chorobą. Mówiąc o stresie, myślę, że warto przyjrzeć się, co dzieje się w takiej sytuacji z takiego psychologicznego punktu widzenia. Tutaj opieram się o taką relacyjną teorię Lazarusa i Folkman, która mówi o tym, że w przypadku stresu mamy do czynienia z nierównowagą między wymaganiami a zasobami. Wymagania to inaczej stresory i w konkretnym przypadku, o którym dzisiaj mówimy, będzie to na pewno choroba. Natomiast coś, co jest takie bardzo optymistyczne, jeżeli chodzi o tą koncepcję, to to, że my mamy przeciwwagę dla tych stresorów i to są zasoby. Są to generalnie wszystkie zmienne, które nam będą pomagały radzić sobie ze stresem. Będę o nich dokładniej mówiła za chwileczkę. I tutaj jest podkreślone, że są to zewnętrzne i wewnętrzne możliwości. Wewnętrzne, czyli takie właściwości wynikające z właściwości jednostki, i zewnętrzne, na przykład wsparcie społeczne. Stres to będą wszelkie zjawiska, które będą wytrącać nasz organizm z równowagi między wymaganiami a zasobami. Jeżeli chodzi o wpływ stresu na atopowe zapalenie skóry, to tutaj nie sposób pominąć wzajemnego powiązania między skórą a układem nerwowym. Mają wspólne pochodzenie z tego samego listka zarodkowego, mają wspólne neuroprzekaźniki i zarówno komórki skóry, jak i układu nerwowego biorą udział w procesach zapalnych, immunologicznych, w reakcji na ból i stres. Stąd można powiedzieć o takim dwukierunkowym wpływie. Z jednej strony stres może sprawiać, że zmiany się pojawiają i je zaostrzać, a z drugiej strony choroba ze swoimi konsekwencjami może być dodatkowym źródłem stresu. Jeżeli chodzi o wpływ stresu jako przyczyna atopowego zapalenia skóry, to tutaj tak króciutko, ponieważ myślę, że o biologii było już dzisiaj bardzo dużo mówione. Generalnie są to dysfunkcje bariery naskórkowej, zaburzenia funkcjonowania osi podwzgórze przysadka nadnercza zwanej osią stresu, zmiany w cytokinach i stres wpływa na komórki tuczne i neuropeptydy. W momencie, kiedy znamy te wszystkie mechanizmy, myślę, że najważniejsze pytanie, jakie sobie stawiamy, to w takim razie, co możemy z tym wszystkim zrobić.
I takim procesem, który pozwala nam przywracać równowagę między zasobami a wymaganiami, jest radzenie sobie ze stresem. Ono oczywiście ma na celu również poprawę stanu emocjonalnego. I coś, co jest bardzo ważne, co jest tutaj na samym dole slajdu, to to, że o skutkach konfrontacji stresowej w większym stopniu będzie decydowała aktywność podjęta wobec tego stresora, czyli w tym momencie to, co Państwo zrobią w obliczu choroby, jak sobie będą z nią radzili, niż to, jaki jest obiektywnie ten stresor, czyli to, jak obiektywnie ta choroba przebiega. Przykład takiego nieadaptacyjnego radzenia sobie ze stresem to są tak zwane strategie ucieczkowo-unikowe. Tutaj skrajny przykład to ucieczka w alkohol czy w narkotyki. Natomiast może bardziej nam znany to na przykład unikanie rozmów na temat choroby czy uciekanie w pracę. Natomiast tutaj możemy zaobserwować takie błędne koło, ponieważ ta strategia prowadzi do tego, że mając nierozwiązany problem, unikamy go, nie konfrontujemy się z nim. Problem cały czas istnieje, co wiąże się z częstszym doświadczaniem przykrych emocji. To powoduje, że czujemy się coraz bardziej bezradni. Tym bardziej nas to skłania do ucieczki i ucieczka powoduje, że problem nadal istnieje, nie konfrontujemy się z nim i tych problemów jest niestety coraz więcej. W takim razie teraz chciałabym, żebyśmy się skoncentrowali na tym, co może nam pomóc i nad takimi adaptacyjnymi strategiami radzenia sobie. I tutaj właśnie przechodzimy na drugą stronę równania do różnych zasobów. I obecnie mówi się bardzo dużo o emocjach pozytywnych, negatywnych sytuacjach stresowych, o radzeniu sobie opartym właśnie na tym założeniu. I pierwszą taką strategią jest pozytywne przewartościowanie, które mówi o tym, aby starać się dostrzec pozytywy w tym, co nam się przytrafia. Zdaję sobie sprawę, że na początku to może brzmieć dość banalnie i trudno zauważyć coś pozytywnego w przewlekłej chorobie dziecka. Natomiast w dłuższej perspektywie, to mogę powiedzieć z doświadczenia pacjentów, niektórzy mówią o tym, że swojej chorobie zawdzięczają to, że na przykład rodzina była bardzo zgrana, bardzo dużo ze sobą rozmawiali. Natomiast zdaję sobie sprawę, że oczywiście jest to bardzo trudne. Inny sposób radzenia sobie to radzenie oparte, skoncentrowane na problemie. Można powiedzieć, że jest to taka opozycja do radzenia sobie w sposób ucieczkowy. I tutaj też, co jest bardzo ważne, to takie podkreślenie, że nie koncentrujemy się na problemie, a na sposobach jego rozwiązania. Czyli nie jesteśmy cały czas w chorobie i w jej konsekwencjach, a bardziej koncentrujemy się na tym, co możemy zrobić.
I tutaj oczywiście jest taka kwestia, że nie wszystkie obszary będą się dawały rozwiązać i będą mogły być poddane naszej kontroli. I tutaj jest taki pomysł, aby w takich sytuacjach starać się znaleźć takie aspekty, które jednak są do opanowania. Czyli na przykład kiedy czuję, że na przebieg choroby nie mam za dużego wpływu, być może starać się na przykład zwracać większą uwagę na kontrolę drapania związanego ze świądem. I taka, można powiedzieć, bardzo banalna i prosta strategia, która nazywa się dość skomplikowanie, kreowanie pozytywnych zdarzeń i nasycanie zwykłych zdarzeń pozytywnym afektem. Natomiast wiąże się ona z kreowaniem pozytywnych wydarzeń w naszym życiu. Czyli tak naprawdę tworzenie sytuacji, które będą dla nas źródłem emocji pozytywnych. I tutaj taki bardzo prosty przykład, jak miłe spotkanie rodzinne czy wspólne spędzenie czasu. Celem tych wszystkich aktywności jest poszukiwanie i odnajdywanie pozytywnego znaczenia. I tutaj można powiedzieć, że kiedy mówimy o chorobie, bardzo często koncentrujemy się na wynikającym z niej stresie i tych wszystkich negatywnych emocjach, o których mówiłam. I stosując te strategie oparte na emocjach pozytywnych, możemy tworzyć taką przeciwwagę dla tych emocji negatywnych. I zachęcam Państwa do zrobienia takiego krótkiego ćwiczenia, aby spróbować sobie stworzyć listę 5 małych przyjemności, które mogą sobie Państwo zrobić każdego dnia. To nie muszą być jakieś duże rzeczy, mogą trwać kilka minut, ale naprawdę taka lista, z której chociażby z jednego pomysłu będzie można skorzystać każdego dnia. I mam dla Państwa taki przykład, jakie były pomysły pacjentów. To może być na przykład dobra kawa, spacer, relaksująca kąpiel, posłuchanie muzyki, przeczytanie rozdziału książki. Tak jak mówię, nie są to... Często słyszę taki zarzut, że no dobrze, przyjemności, a kiedy znaleźć na to czas? Jak Państwo widzą, to są takie naprawdę bardzo małe rzeczy. I tutaj też pacjenci często sami sobie udowadniali, że na przykład posłuchanie odprężającej muzyki mogą to zrobić w czasie dojazdu z domu do pracy, słuchając jej na przykład w samochodzie. I takim zasobem, który tak naprawdę można powiedzieć jest podsumowaniem tych emocji pozytywnych, o których mówię, jest optymizm, czyli taka nasza stała tendencja do postrzegania świata przez pryzmat dodatnich jego stron. I zauważono, że on pełni taką rolę ochronną w warunkach silnego stresu, a w badaniach wykazano, że osoby, które charakteryzowały się bardziej optymistycznym nastawieniem, deklarowały mniejszą ilość dolegliwości fizycznych związanych z chorobą.
Innym zasobem jest przekonanie o sprawowaniu kontroli. Można powiedzieć, że mamy tu do czynienia z takimi dwoma krańcami. Pierwszy z nich to jest tak zwana wewnątrzsterowność, czyli takie poczucie, że mam kontrolę nad rzeczami, które mi się przydarzają. I jeżeli chodzi o radzenie sobie z chorobą, będzie miało to bardzo pozytywny wpływ pod tym kątem, że taka osoba, która czuje, że może wpłynąć na sytuację, będzie bardziej skłonna do podejmowania różnych aktywności. Tutaj też zauważono, że taka skrajna wewnątrzsterowność może być dla nas mało efektywna, dlatego podkreśla się, że być może najlepsza dla nas byłaby taka umiarkowana wewnątrzsterowność, która zakłada, że owszem, mam wpływ na wiele sytuacji, no ale będą również takie obszary, których kontrolować nie mogę. Wtedy staram się znaleźć obszar, który jakoś bardziej jest w obszarze moich wpływów. Przeciwwagą dla wewnątrzsterowności jest tak zwana zewnątrzsterowność, czyli tutaj może się to przejawiać tym, że dana osoba mało sama będzie czuła, że powinna angażować się w proces leczenia, ponieważ będzie miała poczucie, że i tak wszystko zależy od lekarzy, leczenia, leków. I niestety takie podejście może prowadzić do bezradności i przejawiać się taką tendencją do poddawania się. Innym takim bardzo ważnym zasobem jest wsparcie społeczne. Generalnie można powiedzieć, że chodzi tutaj o sieć kontaktów społecznych i to, co Państwo robią w tej chwili, czyli szukają Państwo wsparcia w fundacji, chcą Państwo znaleźć kontakt z osobami, które są w podobnej sytuacji, tak naprawdę jest też rodzajem takiego wsparcia społecznego, takim ważnym zasobem do radzenia sobie. I jeżeli chodzi o wsparcie społeczne, myślę, że warto zadać sobie takie pytania. Przede wszystkim, jakie wsparcie jest mi potrzebne? Czy to może jest wsparcie instrumentalne, czyli takie rozumiane w sposób bardzo konkretny? Być może potrzebuję na przykład porady dietetyka. To by było mi najbardziej potrzebne na tym etapie. Może to jest wsparcie emocjonalne i radzenie sobie z emocjami wynikającymi z choroby. Inne pytanie dotyczy tego, od kogo mogę otrzymać taką pomoc. Czy od przyjaciela, lekarza, psychologa, innego rodzica. Które źródło wiedzy, pomocy będzie dla mnie najbardziej efektywne w danym momencie. Inna sprawa to dostępność wsparcia. Też bardzo ważne pytanie, jakie są moje oczekiwania i czy one są możliwe do zrealizowania. I ostatnie pytanie, jakie są moje przekonania dotyczące zwracania się o pomoc i korzystania z niej? Ponieważ często pacjenci mówią o tym, że owszem, oni mają wielu przyjaciół, ale nie rozmawiają z nimi o chorobie.
I gdy zaczynamy się zastanawiać, dlaczego tak się dzieje, bardzo często dochodzimy do tego, że na przykład obawiają się, że będą mieli bardzo duży dług wdzięczności i otrzymanie takiego wsparcia będzie dla nich jeszcze bardziej obciążające. Więc myślę, że być może też warto się zastanowić, jak to jest u każdego z nas. I tutaj jeszcze krótko chciałam powiedzieć o różnych emocjach, które pojawiają się w różnych stadiach przystosowania do choroby. Na początku, w fazie diagnozy często jest to lęk i tutaj może się pojawiać taka reakcja, że zaprzeczamy, że jest to właśnie ta diagnoza. I ta reakcja, jeżeli trwa krótko, można powiedzieć, że ma taki ochronny wpływ na nas, ponieważ zabezpiecza nas przed dużą ilością lęku. Następna faza to faza buntu i gniewu. Tutaj często pojawia się takie charakterystyczne pytanie, dlaczego to spotkało właśnie moje dziecko. Też kiedy jesteśmy przy pytaniach o przyczyny, często pojawia się poczucie winy u rodziców w kwestii czynników genetycznych. Generalnie ta faza wiąże się z dużą ilością złości, czasami wyrażanej w stosunku do lekarzy, buntu, złości. Następna faza dotyczy takich układów hipertraktacji, czyli tu jest też tworzenie takich obietnic, czyli jeżeli będę troszczyła się o moje dziecko jak najlepiej tylko potrafię, to być może wyzdrowieje, nie będzie chorowało na atopowe zapalenie skóry. To jest też taka faza, która wiąże się z dużą ilością nadziei. W momentach zaostrzeń choroby, kiedy jest ją bardzo trudno opanować, wtedy będziemy mieć do czynienia z takimi reakcjami depresyjnymi, również na takim poziomie czysto fizycznym, jak zmęczenie, brak snu, zaburzenia snu, ale też takie emocjonalne dotyczące poczucia beznadziejności, rozpacz. I takim końcową fazą przystosowania jest akceptacja. Mówi się, że jest to taki stan, kiedy osiągamy spokój, wyciszenie, godzimy się z diagnozą i godzimy się z konsekwencjami tej choroby. Przedstawiłam te fazy po to, żeby pokazać Państwu, że te reakcje emocjonalne, o których mówię, są jak najbardziej normalne i że członkowie rodziny mogą je przechodzić bardzo różnie. Nie każdy będzie przechodził każdą z tych faz. Niektórzy będą przechodzili niektóre stadia wielokrotnie. Nie każdy każdej z nich doświadczy. Natomiast wszystkie te reakcje są nam potrzebne, aby osiągnąć tą krańcową formę akceptacji, która świadczy o przystosowaniu do choroby.
Jeszcze tak króciutko o kategoriach znaczeń, które nadajemy chorobie, czyli tutaj jak mówimy o chorobie, jak ją postrzegamy w rodzinie. Myślę, że jest to ważne z tego punktu widzenia, że tak naprawdę dziecko na tej bazie tworzy przekonania na temat tego, co oznacza jego choroba. Jeżeli mówimy o chorobie w kategoriach zagrożeń, to wiąże się to z bardzo dużą ilością lęku. Więc można przypuszczać, że w przyszłości dziecko będzie być może miało wiele ograniczeń, cały czas będzie się bało, że coś mu zagraża. Jeżeli postrzegamy chorobę jako przeszkodę lub stratę, czyli tutaj na przykład podkreślamy, że nie możemy jakiejś rzeczy wykonać, pewne czynności codzienne są zakłócone przez chorobę dziecka. Tutaj takie niebezpieczeństwo, jakie z tego wynika, może być takie, że dziecko może wyrobić sobie przekonanie, że jest na przykład ciężarem dla rodziny i sprawia dużo, dużo kłopotów. Innym znaczeniem, jakie możemy nadać chorobie, jest wyzwanie, czyli tutaj choroba jest postrzegana jako jedno z życiowych wyzwań, taki rodzaj testu, który trzeba zdać. I tutaj mówi się o tym, że dzięki takiemu znaczeniu podejmowana jest większa aktywność do radzenia sobie, większa aktywność, mobilizacja. To też sprzyja temu, że choroba jest traktowana jako jedna z wielu trudności, które spotykają nas w życiu. Czyli nie wszystko koncentruje się tylko i wyłącznie wokół choroby. I krzywda, choroba postrzegana w kategoriach niesprawiedliwości, niezasłużonej kary. No i to oczywiście będzie się wiązało z bardzo wieloma trudnymi emocjami i też może prowadzić do takich negatywnych przekonań na temat siebie, rodziny. Dlaczego to znaczenie nadawane chorobie jest takie ważne? Dlatego, że tak naprawdę wpływa na emocje, których doświadczamy i wpływa na sposoby radzenia sobie z tymi emocjami. I tak na przykład krzywda, strata może prowadzić do przeżywania dużej ilości smutku, a to prowadzi do takiego poczucia bezradności i beznadziejności. Zagrożenie wiąże się z dużą intensywnością lęku. I tutaj sposoby radzenia, które mogą zostać wprowadzone w życie, to na przykład odwracanie uwagi, czyli jakieś strategie ucieczkowo-unikowe, albo katastrofizowanie, czyli tworzenie takich czarnych scenariuszy i tak naprawdę jeszcze bardziej napędzanie się w lęku. I wyzwanie, które wiąże się z dużą ilością nadziei i mobilizacją do walki z chorobą. I tutaj jeszcze takie ważne pytanie, czy trudne emocje, które pojawiają się w rodzinie, zawsze wynikają tylko i wyłącznie z choroby? I takie pytanie, czy sytuacje, które są trudne, czy wszystkie wiążą się z atopowym zapaleniem skóry? Jakie emocje wtedy czuję, jak sobie z nimi radzę, czy jest to efektywne? I coś, co będzie generalnie bardzo ważne, jeżeli chodzi o takie emocjonalne funkcjonowanie w rodzinie, to zauważanie emocji, nazywanie ich, Dawanie dziecku zrozumienia, akceptacji, a przede wszystkim na czym opiera się tak naprawdę to wszystko, to komunikacja. I na sam koniec chciałam podkreślić rolę samodzielnego poszukiwania własnych sposobów radzenia sobie ze stresem. To też są przykłady studentów i pacjentów. Jesteśmy bardzo różni, jeżeli chodzi o preferencje do spędzania wolnego czasu oraz to, co sprawia nam przyjemność, więc myślę, że każdy z Państwa będzie miał tu swoje własne pomysły. Natomiast coś, co chciałabym podkreślić jeszcze raz, to funkcjonowanie w rolach na tym poziomie wystarczająco dobrym, być może nieperfekcyjnym, idealnym, ale takie, które pozwoli nam mieć czas dla siebie i da nam odpowiedź na pytanie, czego potrzebuję. Mam nadzieję, że być może ta prezentacja w jakimś stopniu ułatwi Państwu radzenie sobie ze stresem związanym z chorobą. Dziękuję bardzo.
Czy ja mogę pytanie zadać?
Mhm.
Bardzo dziękuję, bardzo ciekawy wykład. Zauważyłam tutaj w tych przedostatnich, którychś tam z przedostatnich slajdów, a propos tej ewolucji naszego jakby postrzegania choroby, że w zasadzie to wygląda tak jak w sytuacji, kiedy ktoś umiera.
Mhm. Przystosowania. Mhm. Tak.
Że to jest analogiczne, to dokładnie są te same.
Mhm.
I właśnie to chyba tak, może pani skomentuje bardziej, pokazuje, jak ta choroba, w jaki sposób wpływa na sytuację w rodzinie, na całe wszystkie relacje i na jakby pojmowanie rzeczywistości w danym momencie, ponieważ jest to tak duży stresor, jak w sytuacji, gdy ktoś umiera.
Mhm. Mhm. Dokładnie. I tu i tu mamy do czynienia ze zmianą. Bardzo dużą zmianą i z takim zagrożeniem życia. No, w przypadku umierania no, jest to zagrożenie życia tak naprawdę często żegnanie się z daną osobą. Często mówimy o tym w przypadku chorób nowotworowych, o tych stadiach, bardzo często do nich nawiązujemy. Natomiast w tym momencie choroba też jest tak wielkim stresem dla rodziny, tak wielką zmianą, że też wymaga tych poszczególnych stadiów, aby się do niej przystosować. I tutaj myślę, że bardzo dobry przykład, że jest to waga porównywalna z taką chorobą zagrażającą życiu.
A ja mam pytanie, jak powiedzieć dziecku pięcioletniemu, że przychodzi do mamy i pyta się, mamo, dlaczego mnie to spotkało?
Mhm. Mhm.
Wszystkie dzieci jedzą to, ja tego nie mogę, bo ma akurat alergię pokarmową.
Mhm.
Jak takiemu dziecku wytłumaczyć, powiedzieć?
Mhm. Ja bym się tu bardziej odniosła do tego, że każdego z nas spotyka co innego. Czyli być może ciebie spotkała akurat ta choroba, a inne dzieci być może mają jakieś problemy, o których nie mówią. To też jest bardzo indywidualna sprawa, tak? Nie znam dokładnie sytuacji. Natomiast próbowałabym bardziej spojrzeć na to w takim szerszym kontekście. Że być może teraz koncentrujesz się tu i teraz na tej swojej chorobie, bo ona jest dla ciebie bardzo dotkliwa i na przykład trudno ci zauważyć inne rzeczy, a być może inne rzeczy, dzieci też mają jakieś problemy, o których na przykład nie mówią. Może w ten sposób.
Bardzo dziękujemy. I ja zapraszam teraz na przerwę. Mamy odrobinę opóźnienia, ale myślę, że gdzieś 5-10 minut spokojnie możemy na przerwę poświęcić. Też zachęcam do rozmów w kuluarach. W sali obok jest poczęstunek, także też proszę śmiało sobie zaprosić kawy czy herbaty na całe.